To było absolutne zaskoczenie. O transferze siedleckiej radnej z klubu PiS Iwony Orzyłowskiej do ugrupowania Szymona Hołowni napisały nawet czołowe portale opiniotwórcze. Radnego straciła także siedlecka P O. Mariusz Dobijański zrezygnował z członkostwa w Platformie. Czy pojawienie się nowej formacji, która ma teraz dwójkę przedstawicieli w Radzie Miasta, zmieni rozkład sił politycznych w Siedlcach? PiS traci jeden głos, P O też. Kto na tym zyska? Więcej w artykule Justyny Janusz Niespodziewana wolta. Przez kilka tygodni w Siedlcach zbierano podpisy pod projektem ustawy, która ma zaostrzyć przepisy antyaborcyjne. W centrum miasta rozstawiono banery z drastycznymi zdjęciami, na których widać rozczłonkowane ciała płodów. Niektórych siedlczan ekspozycja takich fotografii przy głównym skrzyżowaniu miasta bulwersuje. Co na to organizatorzy akcji? Kilka dni temu w Węgrowie gościł premier Mateusz Morawiecki. W trakcie wizyty odwiedził kilka ważnych dla Węgrowa miejsc, spotkał się ze strażakami i samorządowcami. Wziął także udział w briefingu prasowym. Grono samorządowców, którzy dostąpili zaszczytu spotkania z premierem, było liczne. Wśród nich nie znalazł się jednak burmistrz Węgrowa Paweł Marchela, gdyż nie został zaproszony. Dlaczego tak się stało? W najnowszym wydaniu Tygodnika Siedleckiego znajdziecie także relacje z dwóch imprez sportowych, których współorganizatorem jest nasza redakcja. Z regionalnego turnieju piłki nożnej Sokolik dwa tysiące dwadzieścia jeden oraz mazowieckiego turnieju tenisa stołowego imienia Janusza Strzałkowskiego. Czytelników, przed którymi stoją wybory swojej przyszłości zawodowej, może zainteresować obszerna wkładka szkolna. Znajdziecie w niej nie tylko ofertę placówek edukacyjnych, ale także wskazówki dotyczące obecnego zapotrzebowania na rynku pracy. Zachęcamy do zakupu i lektury najnowszego wydania Tygodnika Siedleckiego.